Dwóch współwłaścicieli, nie?
My, mieszkańcy Lipian, Miedzynia, Żarnowa, Józefina, Brzostowa, Jedlic i Mostkowa, apelujemy przez reprezentujących nas obywateli oraz Zrzeszenie Wsi Lipiańskich o pomoc naszych władz.
To każdy ze współwłaścicieli jest stroną, nie? Osobno.
Sprawa dotyczy zatrzymania budowy obiektu przeznaczonego na hodowlę norek amerykańskich. Inwestor oszukał nas, mieszkańców oraz instytucje państwowe, twierdząc, że powstanie agroturystyka połączona z fermą królików. W trakcie budowy wyszło na jaw, że docelowo będzie tu ferma norek amerykańskich. Natychmiast informujemy władze o oszustwie i próbie zniszczenia naszych ościennych gospodarstw i przyrody, między innymi liczące się w Polsce gospodarstwo rolno-rybackie, które posiada od 8 lat certyfikat hodowlany ekologiczny karpie królewskie ze znacznikiem najlepszy w Polsce. Gospodarstwo to w linii prostej oddalone jest około 600 metrów od wykonywanej inwestycji. Poza tym w tym gospodarstwie są jeszcze dwa stada owiec ras zachowawczych oraz około 100 sztuk krów rasy limozeum.
Limuzyn.
Około 50 metrów od powstającego obiektu stoi budynek inwentarski pełen bydła mlecznego pana Bogdana Sokalskiego, którego grunty graniczą z nielegalną hodowlą norek. W odległości około 300 metrów zaczynają się piękne ostoje zwierzyny łownej, na której od 7 lat prowadzona jest hodowla kuropatwy, bażanta i zająca. W najbliższym czasie planuje się zasiedlić te tereny wymierającym ptakiem głuszca. W pobliżu powstającej budowy rozprześciera się las, w którym gnieździ się orzeł bielik oraz bocian czarny. W odległości 2 kilometrów rozpoczynają się ciąg lipiańskich jezior z pierwszą klasą czystości wody. Norka jest stworzeniem inwazyjnym, które morduje dla przyjemności. Ucieka z hodowli zwierząt, co jest nieuniknione. W pierwszej kolejności zaatakują stawy karpiowe należące do pana Dariusza Zawadzkiego, a następnie przeniosą się do naszych wspaniałych jezior. Część z nich wyniszczy dzikie ptactwo oraz drobną zwierzynę, jaką jest drób domowy. Nie trzeba dalej tłumaczyć naszym władzom o tragicznych skutkach tego oszustwa w przedsięwzięciu. Dla nas mieszkańców wcześniej wymienionych miejscowości dopuszczenie do zakończenia budowy tej fermy jest końcem normalnego życia, a początkiem horroru. Nadmieniamy, iż nie jesteśmy przeciwni hodowli jakichkolwiek innych zwierząt domowych, co byłoby zgodne z tytułem wydanej decyzji, czyli połączenia hodowli z agroturystyką. Zwracamy się z prośbą o zrozumienie naszego problemu i żądamy natychmiastowej reakcji. Dziękuję.
Czyli
Brawo!
Proszę Państwa, chciałbym w imieniu swoim, ale i także i swoich urzędników powiedzieć kilka słów. My w pełni popieramy ten protest. Zostaliśmy oszukani, zostaliśmy wmanipulowani po prostu, że będzie tutaj to gospodarstwo agroturystyczne. My początkowo mieliśmy wiedzę, że będą to konie, później o królikach się mówiono. Zresztą pan Pluta potwierdza, że ta kobieta przychodziła do niego i pokazywała na piśmie, że on tutaj będzie królikarnię stawiał. My w tym momencie, powiem szczerze, że ja to się ucieszyłem, jak się dowiedziałem, że kobieta kupiła gospodarstwo, grunt i będzie stawiała gospodarstwo agro, gdzie w pierwszej wersji powiedziała ostatnie nie koni. No to sobie mówię, no małe, ciche, spokojny na miejscowość Miedzyń, kiedy konie się pojawią na tak przepięknym terenie, no to tylko nic, tylko sprzyjać takiej inwestycji. Jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że ja już wystąpiłem w tej chwili do starostwa. Mieszkańcy już strony postępowania napisały protest, nie protest, przepraszam, tylko wniosek o unieważnienie pozwolenia na budowy i to zostało złożone już w starostwie o przesłanie do wojewody o uchylenie tej decyzji. Także wszelkiej pomocy w tym kierunku chcemy udzielić. Po prostu musimy być razem. Musimy być razem i walczyć o to, aby ta ferma tutaj u nas nie powstała. Będzie to bardzo trudny proces, dlatego że już mam świadomość, jak przepisy są skonstruowane. Pan, który tutaj do nas przyjechał, powiedział, że ma już nielegalną fermę koło siebie i też ma problemy z likwidacją takiej fermy. Totalnie, bez żadnego pozwolenia wybudował fermę i funkcjonuje. Także zdaję sobie sprawę, że będziemy mieli bardzo ciężko, dlatego proszę Was, żebyśmy się trzymali razem i byli zawsze, cały czas byli przeciwko tej fermie. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, proszę podejdźcie tutaj, jak chcecie zobaczyć norkę. Została ona u mnie złapana w zimowym czasie, jest w tej chwili zamrożona. To jest najprawdopodobniej norka z Karska. A więc do Karska mamy około 15 km. Tak sobie przywędrowała, one wędrują do 20 km. I to jest stamtąd, tak ja myślę, prawda? A co dopiero będzie, jeżeli będziemy mieli ją na miejscu, także Lipiańskich jezior nie będzie, no i naszych stawów, tu moich, Ewalda. Proszę podejdźcie Państwo, zobaczcie, co to jest za stworek.
Widziałem żywo.
Występuje w kilku kolorach, także taka jest biała, piękna, futerka też są piękne dla niektórych pań. Ja wolę sztuczne.
Panie?
Już mi zarzucił kolega tutaj, że moja żona z córkami będzie miała piękne futra, także nie, nie sprzedałem się, panie Jacku.
Ale fermę założymy.
Ale to pismo jeszcze może...
Chwileczkę.
Całe przeczytaj w tym.
Przytrzymać ci?
Na nasze pismo,
Przyciśnij. A przyciśnij, mów.
no tak. Na pismo, które wysłaliśmy, które czytała przed chwilą Paulina, tutaj dostaliśmy już odpowiedź od Związku Producentów Ryb. I chciałam Państwu to pismo przedstawić. Zarząd Związku Producentów Ryb, Organizacji Producentów w pełni popiera wystąpienie mieszkańców miasta i gminy Lipiany w sprawie zatrzymania budowy obiektu przeznaczonego na hodowlę norek amerykańskich. Bliskie sąsiedztwo fermy norek jest bowiem bardzo szkodliwe dla gospodarstwa rybackiego, gdyż stanowi ono poważne zagrożenie dla jego bytu, przede wszystkim z następujących powodów. Powód pierwszy. Norka amerykańska jest zwierzęciem mięsożernym, bardzo agresywnym, nie mającym w naszym środowisku naturalnych wrogów, w związku z czym bardzo łatwo się rozmnaża i zwiększa pogłowie, zwłaszcza w obrębie stawów rybnych, gdzie znajduje się doskonały zasób pożywienia ryby, którymi namiętnie się żywi. Powód drugi. Norka amerykańska jest zwierzęciem niemal niemożliwym do odstrzału z uwagi na niewielki rozmiar i bardzo dużą ruchliwość. Doskonale pływa, nurkuje i biega po drzewach. Uważana jest za niezwykle zręcznego myśliwego. Największą aktywność przejawia w nocy i o zmierzchu. W związku z powyższym absolutnie nie jest do pogodzenia bliskie sąsiedztwo fermy norek z gospodarstwem rybackim. Jak pokazuje dotychczasowa praktyka, fermy norek nie są w stanie ustrzec się przed ucieczkami norek z ferm. Ponadto norka amerykańska stanowi zagrożenie również dla innych organizmów żywych, jak na przykład drobne ssaki, owady, ptaki. Podpisał się prezes pan Krzysztof Karoń.
Przyjechali?
Proszę Państwa, czekamy jeszcze na ludzi z Rościna, którzy mieszkają w bardzo bliskim odległości od fermy norek. Na razie troszeczkę jeszcze poczekamy. Zobaczymy na przebieg wydarzeń, czy przyjedzie inwestor, czy nie przyjedzie, co ma nam do powiedzenia w ogóle, w jaki sposób zostaliśmy tutaj wszyscy oszukani, czy będzie mogła popatrzeć nam w oczy. No, czekamy na razie.
Na pewno nie.
Się nie przyjedzie.